Dzień dobry. Chciałbym przedstawić aplikację ProEnGo, która powstała w ramach projektu Europejskie Praktyki Drogą do Sukcesu, realizowanego w naszej szkole, w Zespole Szkół nr 1 imienia Władysława Orkana w Nowym Targu, w ramach programu Fundusze Europejskie dla Rozwoju Społecznego, współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego Plus. Była ona stworzona przez ucznia klasy czwartej PI w silniku Unity przy użyciu języka C#. ProEnGo jest zbiorem gier ułatwiających naukę słówek języka angielskiego zawodowego. Po włączeniu aplikacji zobaczymy ekran logowania, gdzie tworzymy naszego użytkownika. W tle możemy usłyszeć relaksacyjną muzykę, która ma na celu lekko pobudzić gracza oraz jego myślenie. Po zalogowaniu się widzimy opcję wyboru kierunku, gdzie wybieramy interesujący nas kierunek. Następnie możemy otworzyć słowniczek danego kierunku, gdzie znajdują się słówka wraz z ich definicjami. Znajduje się też okienko do wyszukiwania interesujących nas słówek. Następnie możemy wybrać jedną z trzech gier. Gra pamięciowa polega na zapamiętaniu słówka i jego definicji, a później dopasowaniu ich z pamięci. Druga gra, Wybierz definicję, polega na dopasowaniu definicji do słówka. Trzecia gra, Dopisz literki, polega na napisaniu słówka z pamięci, które jest adekwatne do definicji, która została podana. Gracz za ukończenie gier zdobywa doświadczenie oraz punkty. Im więcej doświadczenia gracz zbierze, tym większy ma poziom, który wpływa na trudność słówek, które dostaje. A punkty pojawiają się na globalnej tabeli wyników, aby dodać troszkę nutki rywalizacji dla użytkowników. Dziękuję za uwagę.